Siema, jestem Pakila, to jest szybki update. Co w tej aktualizacji? Więc tak, dodali trzy barany. Barana Gabro, Kredorogiego i Rutylorogi. Nie wiem, kto wymyślał te nazwy, ale są ciężkie. E, one się pojawiły na Xbox One, P C i Stadia. Bo chyba ten już baran był na PlayStation cztery. Tutaj macie informacje, gdzie można je znaleźć. Przechodzimy dalej. Jak chodzi o barana Rutylorogiego, to już jest o nim filmik na kanale, więc zapraszam do opisu. Tak samo jest tam pokazane, jak wygląda ten nowy strój. No i gdy ukończymy tą misję na tego barana u Harriet, otrzymamy darmowe poncho do wyboru. Dali również skamieliny przybrzeżne, morskie i megafauny. Było testowane, jak dobrze pamiętam, na PlayStation cztery, to teraz to wprowadzili na Xbox One, P C i Stadia. A tutaj mamy właśnie te skamieliny przybrzeżne, morskie i megafauny. Jeszcze mamy nową kolekcję tygodniową. Widzę, że skamieliny się pojawiły. No i krabik. Jak chodzi o premię? Wszystkie wydarzenia dla ról w grze swobodnej, oprócz Jaja Kondora, do dwudziestego pierwszego września zapewniają dwa razy więcej złota, P D i dolarów. Ukończenie w tym tygodniu dowolnych pięciu wyzwań dnia otrzymamy pięć feromonów legendarnych zwierząt. No i tak samo mamy aktualizację katalogu, więc już był o tym odcinek, więc zapraszam również do opisu. Jak chodzi o rolę kolekcjonera, zniżka pięć sztabek złota na torbę kolekcjonera, czyli mówiąc prościej, pięć sztabek złota mniej za rolę kolekcjonera w tym tygodniu. pięćdziesiąt procent zniżki na wszystkie mapy kolekcjonera, czterdzieści procent na łopatę oraz czterdzieści procent na lornetkę udoskonaloną. czterdzieści procent zniżki na lampę dla konia. Mamy czterdzieści procent zniżki na siodło kolekcjonerskie. Mamy zniżkę na wszystkie konie kolekcjonerskie. Tak samo czterdzieści procent. Mamy czterdzieści procent zniżki również na kaburę i pas kolekcjonera. Mamy również czterdzieści procent zniżki na wszystkie stroje kolekcjonera. Mamy również czterdzieści procent zniżki na wystrój kolekcjonera w obozie. No i u Gasa możemy kupić nowe poncho ze skóry wilka w idealnym stanie. Nawet Ładnie to wygląda. Więc to byłoby na tyle, więc takie szybkie podsumowanie. Dodali trzy barany dla platform P C, Stadia i Xbox One, tak samo jak chodzi o to Poncho Ugasa, tak samo jak chodzi o skamieliny przybrzeżne morskie i megafauny. Oczywiście premię na wydarzenie dla ról w grze swobodnej, na zrobienie pięciu wyzwań dnia, żeby otrzymać feromony. No i oczywiście aktualizacja katalogu, no i dużo, dużo zniżek dla roli kolekcjonera, czyli w sumie można powiedzieć, że to jest tydzień kolekcjonera. To byłoby na tyle, więc wbijajcie na Discorda, tam są informacje, odcinki, no wszystko tam jest tak naprawdę. Kto jest, może potwierdzić w komentarzu, więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych wyzwań. Trzymajcie się, cześć!